Zaczynam tego vloga nietypowo, bo od puzli i to w dodatku nakręconych telefonem w niedzielę wieczorem. Zobaczcie, jakie one są piękne. Cudowne i to jest prezent urodzinowy, który dostałam od słynnej już u mnie na kanale Basi. Przepiękne. Od niej dostałam te puzzle, od niej też dostałam, słuchajcie, ten prezent wspólny, czyli te pierwsze puzzle, te takie na tym tle, to są nasze zdjęcia z Busterem, bo ona też się składała na tamte puzzle, plus te puzzle i oczywiście składała się też na schronisko. Cudowna kobieta. A nie, te puzzle chyba na święta dostałam. W każdym razie od babci, ale od babci, od Basi. No przepiękne są. I oczywiście są wszystkie. Cudne, zakochałam się w nich. Szkoda mi ich rozkładać.
Cześć, dzień dobry, witam się z Wami z tej strony. Zaczęłam tego vloga nietypowo, bo <clears throat> pokazałam Wam po prostu skończone puzzle, bo nie chciałam tykać tej kamery, także początek macie puzzlowy. Teraz jestem w połowie już kolejnych, ale to jest kwestia nieistotna. Jest czwartek i jest godzina chyba około 18, jak nie po 18. 18:50, no to grubo. Ja miałam dzisiaj wolne, nie ma nadgodzin. Powiem Wam, nawet mnie to wolne nie cieszy. Nie miałam w ogóle humoru, żeby wyciągać kamerę, żeby cokolwiek robić. Wczoraj miałam nagrywać mierzymy, ale powiem Wam, że stwierdziłam, że mam jednak kilka par spodni, w sumie tylko kilka koszul. To nie wiem, czy się w ogóle opłaca to pokazywać w osobnym filmie, także może to po prostu wplotę we vloga, ale na pewno nie dzisiejszego, może sobotniego. Po prostu nie mam weny, nie mam humoru, nie mam... W sumie to niczego nie mam. I staram się być pozytywna, słuchajcie, nawet myślę, że osoby, które są ze mną, wiedziały, jak wierzyłam w to, że ten rok będzie cudowny i oczywiście jeszcze może być, bo dopiero jesteśmy w pierwszym lutym. O, zaraz muszę sobie zrobić <clears throat> szczęście, czyli cynamon i sól. No ale nie jest to dobry, niedobrze zaczął się ten rok dla mnie, nie jest to nic fajnego, nie jest to nic przyjemnego, nic fajnego się nie dzieje. No ale jest po prostu jak jest, więc nie chcę na tym nawet mówić. Słyszycie, że mam problemy z głosem, dlatego że wczoraj miałam dwie grupy, nasze public tours wróciły i wiecie, jedna tura trwa około godziny w pracy, jak oprowadzamy właśnie ludzi, ale my tam czekamy już na ludzi, na Was, powiedzmy, pół godziny wcześniej, dużo osób przyjeżdża wcześniej, wiadomo, i się z tymi ludźmi rozmawia. Niektórzy też zostają chwilkę po, bo chcą porozmawiać, podziękować i tak dalej. Także no minimum to jest takiego 3 godziny non-stop gadania, bo jeżeli ja jestem tą główną osobą, jestem zawsze tym tour guide głównym, Wszystko ja muszę mówić, to po prostu się mówi i mówi i mówi i mówi, milion pytań i się odpowiada. I zrobiłam ten błąd po raz kolejny, nie nauczyłam się od tamtego roku, żeby nieść ze sobą butelkę wody i zajechałam sobie tak <laughs> zajechałam sobie tak gardło, że myślałam, że wczoraj jest, że będzie po prostu lepiej dzisiaj, ale jest coraz gorzej. I to nie jest właśnie nic związanego ze zdrowiem, a no z moim gadulstwem. Więc fajnie, że te tursy wróciły, słuchajcie, bo wczoraj miałam sobie iść do domu wcześniej przez brak humoru, ale przez to, że miałam tursy, to też mówię, dobra, to zostanę, bo po prostu lubię to robić, napędza mnie to fajną energią i mega fajnie. Jeszcze miałam w mojej drugiej grupie 3 polskie dziewczynki. Pierwszy raz w ogóle miałam Polaków, miałam też pana z synem. Syn wszystko tacie tłumaczył, bo wiadomo, ja musiałam robić tour po angielsku, bo pozostało 6 osób, to byli Anglicy, ale miałam tak dużo dzieci w grupie, że po prostu i te małe dziewczynki były takie słodkie, że jak przychodziliśmy, to wszyscy pracownicy, uuu, wiecie, no bo to jest jak takie cute, takie malutkie blondyneczki śliczne i były zafascynowane wszystkimi, wiecie, maszynami, robotami jeżdżącymi. Uwielbiam. Jak mam dzieci na grupie, to uwielbiam, bo to jest takie zawsze bardzo miłe i przyjemne. 1 luty, słuchajcie, pomalowałam się, to miało mi przynieść taki trochę lepszy dzień, chociaż nie przyniósł. <clears throat> I chciałam powiedzieć Wam o jednej rzeczy, bo kilka z Was powiedziało mi, że nie wie, jak używać Vinted. Z jedną z Was napisałam wszystko prywatnie, bo to nie jest trudne do wyjaśnienia, ale właśnie ktoś inny mi napisał w komentarzu, już nie pamiętam kto, że fajnie by było wiedzieć, jak to się sprzedaje. I stwierdziłam, że taki mega szybki film, nie filmik, szybko Wam powiem po prostu, jak to się sprzedaje, bo ja sama nie wiedziałam. Myślałam, że to trzeba się męczyć, chodzić z tą paczką na pocztę, szacować, ile kosztuje przesyłka, ile prosić ludzi za przesyłkę, bo to są różne rzeczy, wiecie, ja sprzedaję puzzle i książki, i ciuchy. A na Vinted my się nie przejmujemy wysyłką. My po prostu dostajemy od Vinted instrukcję, przez co mamy daną przesyłkę. Zacznę od początku. Wystawiam rzecz. Na przykład ja dzisiaj powiedzmy wystawiłam zestaw 4 polskich książek za 10 funtów. Nowych książek, także ja naprawdę nie zdzieram z ludzi kasy. Chodzi mi o to, żeby po prostu się tego pozbyć, bo wiem też, że osoba musi zapłacić za przesyłkę, także to musi być też atrakcyjne dla tej drugiej strony, bo to, wiecie, ja myślę, o, ktoś ma farta, bo kupię sobie ode mnie puzzle za 3 funty, no ale musi zapłacić 3,50 za przesyłkę, także też nie możemy wygórowywać sobie jakichś cen, bo musimy sobie doliczyć, że wtedy ktoś nam nie kupi, bo musi też zapłacić tą przesyłkę. Ale co Wam chcę pokazać?
Dziewczyna, tu nie ma jej adresu nigdzie, nie ma. Po prostu napisała mi, że chciałaby jeszcze zdjęcia z tyłu, wysłałam jej i później napisała mi, że dzisiaj jej wyślę. I jedyne, co ja muszę zrobić, nie ma tutaj jej nigdzie, a jest tylko jej login, także zakryję, żeby nie było. Tu jest taki napis Open Digital Label. Więc temu po kupieniu przez naszego klienta, czy osoby, która od nas kupuje paczki, Vinted dostaje pieniądze, nie my, Vinted. I oni też wysyłają nam miejsce, gdzie mamy się udać, bo różnych używają kurierów. Mi się kilka razy złożyło, że na przykład musiałam wrzucić je do skrzynek InPosta. Po prostu idę i przy InPoście musiałam sobie sama wydrukować naklejkę, ale to wiecie, drukowałam z drukarki w pracy, przyklejałam taśmą klejącą i szło. Po prostu wchodziłam, skanowałam kod, otwierała się szafeczka, wkładałam, zamykałam, poszło do klienta. Miałam na przykład RV. RV można iść do Tesco, oni tam wydrukują nam naklejkę, naklejają, zabierają. I moja najlepsza wysyłka to jest przez Yodla, ponieważ nic nie muszę drukować, po prostu nawet przed chwilą byłam, idę na stację benzynową, w moim przypadku stacja benzynowa jest najbliżej, ale to jest 30 sekund jazdy autem. Zjeżdżamy tylko w dół ulicy, mamy stację benzynową, zostawiam tam, właśnie otwieram to Open Digital Label, pan to skanuje, naklejka mu wychodzi, naklejane paczkę zabieram. Tyle. My się nie martwimy, my nie płacimy za to dla nikogo, po prostu mamy to zadać, bo nasz kupujący już opłacił tą przesyłkę, my tylko musimy ją nadać. Nie musimy, słuchajcie, nic pisać do nikogo, że paczka została nadana. Kupujący automatycznie dostaje wiadomość, że jego paczka już do niego idzie. Także to jest wszystko naprawdę, naprawdę super. Kiedy już paczuszka do kogoś dojdzie, ta osoba klika, że wszystko jest ok, albo nie, ma na to bodajże 48 albo 72 godziny, także tu nie jestem pewna, gdzie może zgłosić, że coś było nie tak. Jeżeli tego nie zgłosi lub od razu sam kliknie, że wszystko jest ok, automatycznie pieniądze, które trzyma Vinted, zostaną przelane do nas na konto. I na przykład podam Wam sytuację, że kilka rzeczy w momencie, kiedy ktoś odebrał, widziałam, że od razu kliknęli OK i te pieniądze mam już na balansie, ale niektóre ktoś odebrał, ale ani nie napisał, że jest OK, ani nie OK, także na bank wszystko jest OK zresztą, bo ja to wysyłałam, tylko nie mają czasu, nie chce im się kliknąć, że wszystko jest OK. Ja sama nie wiedziałam, że tak się robi i jak zamówiłam kiedyś na Vinted, to to po prostu zostawiłam. Przyszła paczka, to przyszła, ale po 3 dniach automatycznie transakcja jest zakończona. Tak mi się wydaje, że 3 dni chyba, albo 2, nieważne. I wtedy dostajemy pieniądze. I oczywiście chcę Was ostrzec, bo zdarzają się oszuści. I niestety i mnie spotkało oszustwo. I niestety Vinted nie chroni sprzedawców. To musicie mieć pod uwagę brane.
Nawet weszłam specjalnie na grupę na Vinted i niestety to się zdarza. U mnie była opcja tego, że wysłałam do pani puzzle, które wystawiłam za 6 funtów, bo to były oryginalne puzzle Disneya w oryginalnym, w bardzo dobrym stanie, idealnym stanie zresztą. Pani dostała puzzle i napisała, że w trakcie transportu te puzzle mają lekko zdamage'owane pudełko. No i wysłała zdjęcie i faktycznie muszę oddać, że pudełko było lekko wgniecione. Ale po pierwsze były to puzzle używane, więc na pewno dla nikogo na prezent, a jak ktoś wie, że używane puzzle dostaje, no to też nie może się spodziewać cudów. Jak nie wiem, Basia mi kupuje w Ciucholandzie, to wiem i wiem, że to są puzzle dla mnie na prezent i nie spodziewałam, jeżeli by miały wgniecione pudełko, nie miałabym z tym problemu, nieważne. Ale wiadomo, te puzzle są jak najbardziej nadal ok. To pudełko nie było nawet jakoś zgniecione mocno, no ale co? Pani zostało zwrócone 4,50, bo ja jej zeszłam z tych puzli z 6 na 4,50 i tych puzli ona nie musi do mnie wracać i nie musi mi ich oddawać. Ja napisałam do tej pani, że słuchaj, jeżeli lekko uszkodzone pudełko Ci przeszkadza i nie możesz ułożyć tych puzli, to po prostu wyślij te puzzle do mnie. Ja opłacę wysyłkę, oczywiście z rodzewu. No więc tacy klienci będą się zdarzać, niestety i zdarzają się co jakiś czas, z tego co czytam, no, że niestety przywłaszczą sobie naszą rzecz. Ale no ja sprzedałam już około 14 rzeczy i tylko ta jedna pani mi się taka zdarzyła. No trudno, wiecie, no ja już na to macham ręką, bo i tak to są rzeczy, które bym po prostu albo oddała za darmo, albo gdzieś rzuciłam. No i też nie szłam specjalnie na pocztę, nie na pocztę, na stację z jedną rzeczą, tylko miałam kilka paczek, także trudno. Ja uważam, że karma wróci do tej pani, chciała sobie na mnie, że tak powiem, zarobić puzzle. Niech ma, niech się nie udławi nimi. I koniec tematu. Trudno, mam w ogóle jeszcze ochotę zamówić coś o niej, jak będzie miała puzzle. Mówię Wam szczerze i zrobić dokładnie to samo, co ona zrobiła mi, ale to jeszcze debatuję, bo nie lubię takiego zachowania. Po prostu nie lubię, ale wszystko inne, co wysłałam, jest ok. Mamy też, słuchajcie, kilka dni na to, żeby wysłać daną paczkę. To nie jest tak, że nie wiem, paczka, rzecz zostanie kupiona dzisiaj i musimy lecieć na stację, czy tam do sklepu ją dać dzisiaj. Ja osobiście jestem takim typem sprzedawcy i osoby, że jak ktoś kupi dzisiaj, ja wysyłam dzisiaj. No chyba że ktoś kupi o północy czy o 11 w nocy, no to nie będę nigdzie wyjeżdżać. Czy nie wiem, jak ktoś kupi coś teraz, bo zaraz będę wystawiać rzeczy po Andre, to nie będę lecieć na pocztę, ale od razu jutro to zrobię. Ja, słuchajcie, nawet w niedzielę po pracy zapierdzielałam na pocztę, uwaliłam się tej poczty na stację, oby te paczki wyszły, także no ja tak mam, ale mamy kilka dni na to, żeby to zrobić, to nie jest wymagane od nas natychmiastowo.
I powiem Wam, że powoli, powoli się wyzbywam. Tak jak mówię, no 4 książki za 10 funtów, puzzle sprzedaję po 3 funty. To naprawdę są fajne ceny. Jakieś dwie książki polskie po 5 funtów. Teraz będę wystawiać, Andrzej dostał na święta, nie na święta, na urodziny, perfumy Hugo Bossa. One kosztują 60 funtów i one mu po prostu nie przypasowały. I zużył tylko shower gel i chyba tam był balsam do ciała. I ja wystawię te perfumy za 25 funtów, one są na Vinted po 40, laski sprzedają, oryginalne. Także na przykład takie coś wystawię, może pójdzie komuś po prostu, wiecie, będzie miał oryginałki Hugo Bossa za grosze. Wystawiłam, słuchajcie, paletkę dzisiaj Iconic, tą, którą dostałam w kalendarzu adwentowym, bo ja nie robiłam ich swatchy, to jest nowiutka paletka. W sklepie kosztuje 45 funtów, na nią nie ma promocji. Ja ją wystawiłam za 15 funtów, nową paletkę, także może też pójdzie. Bo powiem Wam, że stwierdziłam, że cały czas się maluję teraz tą paletką, Jezus, już nie pamiętam, tą drugą, co miałam w tym drugim kalendarzu, która jest cudowna, a ta Iconic ma dokładnie te same kolory, także czy jest mi tak bardzo potrzebna? Nie. Także będę chciała ją sprzedać i coś sobie po prostu zarobić. Jakiś krem, który kosztuje 35 funtów, wystawiłam za dyszkę. Także <clears throat> może coś się jeszcze sprzeda. I tak jak mówię, znalazłam kilka rzeczy w szafie Andre, które mają metki, a on tego nie nosił i na przykład albo wyrósł z nich, albo po prostu mu się nie podobają, a ja kupiłam mu je na przykład, jak go ze mną nie było. Także też to zaraz powystawiam, ale oczywiście najpierw trening. Naszym sąsiadom urodził się w ogóle mały synek, także powiem Wam, że mimo tego, że naprawdę mamy teraz ciężko z kasą, to mówię nie, nie dam rady. Poszliśmy wczoraj do TK Maxa i kupiliśmy mu zestaw ciuszków i takiego cudownego króliczka z napisem My First Friend. Zanieśliśmy od razu wczoraj, dlatego też wczoraj nie nagrywałam, bo byliśmy u nich tam z 40 minut. Małego nie widzieliśmy, bo był u góry, bo tylko 2,5 kilo waży, także maleńki, maleńki. I też w ogóle nie miałam humoru, także no, jest jak jest. Dobra, słuchajcie, ja będę kończyć, bo chcę Wam nagrać film książkowy, póki wszystkie książki ze stycznia pamiętam. I z Wami widzę się jutro. Na razie jeszcze nie wchodziłam na YouTube'a, nie nadrabiałam filmów, nie nadrabiałam komentarzy, po prostu to nie jest mój tydzień. Także jeżeli kogoś filmik ominęłam, to bardzo, bardzo przepraszam. Jeżeli będę miała czas, to postaram się nadrobić, jeżeli nie, to już będę starała się być na bieżąco, ale po prostu każdy może mieć czasem gorszy dzień, czy tam gorszy tydzień, albo gorsze 2 tygodnie, także wybaczcie, no ale po prostu nic nie poradzę. Teraz już będę kończyć, idę nagrywać film, ćwiczyć, wystawiać rzeczy i kończyć puzzle. Także widzimy się pewnie, znaczy Wy widzicie mnie już za sekundę, a ja wyłączam kamerę.
Chciałam Wam tylko pokazać puzelki, które ułożyłam. Są przezajebiste, szczerze Wam powiem. Wszystkie są w idealnym stanie. Oczywiście już je wystawiłam na Vinted za 2,50. Także nawet z przesyłką jakby wyszło 5-6 funtów, to i tak jest spoko. Szczególnie, że teraz no niestety już nie ma puzli w charity. Także fajne, naprawdę ładne. Jak ktoś kocha zwierzęta, puzzle idealne. A już się przekręcam na drugą stronę. Witam się z Wami już w piątek, słuchajcie. Mi się tutaj parzy herbatka w moim Harrym Potterze. Herbatka się parzy, a właśnie teściówka pisała do mnie, że musi ze mną o czymś pogadać i że zaraz będzie. Niestety nie mam dużo czasu, bo mam tylko godzinę, bo dzisiaj mam nadzieję, ostatnie spotkanie, jeżeli chodzi o moje brwi. Powiem Wam, przez to, że teraz tak średnio jest z kasą, miałam ochotę to w ogóle odwołać, ale z drugiej strony to pewnie jest moje ostatnie spotkanie i czasem też jest tak, że jak się za długo zostawi te brwi, to znowu będę zaczynać ten proces od nowa, bo one są teraz w takim momencie, że łatwiej ten pigment jest wyciągnąć co 4 tygodnie niż czekać, także no muszę iść. Byłam rano na poczcie, wysłać kilka papierów dalej związanych ze śmiercią mojego taty. To po prostu jest tyle załatwień, szczególnie jeżeli chodzi o polską stronę, bo tutaj w Anglii to poszło raz, dwa. Już po prostu mam dość tego załatwiania i spać już przez to nie mogę. Ale jak dzisiaj wysłałam te ostatnie papiery, to powiem Wam, że tak jakby mi ciężki ciężar z serca ściągnęli. Wystawiałam wczoraj perfum, sprzedał się od razu. O krem kilka osób już pytało. Wysyłają mi ofertę, że zapłacą mniej, ja się na nie godzę, oni nie płacą. No, wkurza mnie to. Szczególnie, że nikt nie ma taniej tego kremu niż ja, bo już sprawdzałam. No ale nie będę nikogo zmuszać, jak ktoś nie chce kupić, to niech nie kupuje. Muszę jeszcze kilka puzli wystawić, ale to powoli, bo tak jak Wam mówię, co chwilę, co chcę sobie usiąść, żeby zacząć rzeczy wystawiać, to coś ktoś ode mnie chce i nie mam jak. Chciałam Wam pokazać 3 szampony, które kupiła mi moja mama. Jest to ekstrakt nawilżający szampon z olejem kokosowym i to są te Dr. Sante. Jeden kokosowy, a jeden jest z tym hemp oil i jeden jest z chyba orzechem. Piszę w ogóle po angielsku. Z olej arganowy i kreatyna. A czemu aż 3 szampony? Ponieważ jest promocja u nas w drogerii, w polskiej drogerii, w której mama mi robiła kalendarz i one normalnie kosztują po 5 funciaków, a zrobili przez pół, także jak widzicie 2,49. Także mam zapas 3 szamponów. Ja kiedyś używałam i bardzo mi się sprawdzały, także dla przypomnienia sobie poużywam każdego. Oczywiście odżywki po prostu jak będę w Home Bargains, to kupię inne. Nie muszą być takie same, nie oszukujmy się, nie trzeba grupowo, że tak robić. Dobra, słuchajcie, ja czekam na mamę Andrę, zobaczymy. Za 2 tygodnie w piątek od 17 mamy próby naszego menu. Ja Wam szczerze powiem, że już nawet nie pamiętam, co my wybraliśmy. Wiemy coś, że było z kurczakiem. Wiem, że na starter było meze.
I dalej nie pamiętam. Także za tydzień, za 2 tygodnie w piątek. Tak jak wiecie, staram się łapać wszystkie nadgodziny, jakie są, ale właśnie wtedy za 2 tygodnie w piątek mam paznokcie, także i tak bym nie zrobiła overtime'ów. Będę się starała zrobić jakiś inny dzień, więc to będzie najlepszy dzień na testing. Czekam cały czas w ogóle na wiadomość na 12, bo wtedy będę wiedzieć, czy jest jakaśkolwiek szansa, żeby w ogóle jutro iść do pracy. Wiecie, chociaż te 5 godzin by mnie mega, mega, mega ucieszyło, także no, nie trzymajcie kciuków, bo już jest po fakcie, ale zobaczymy. Czekam dzisiaj też na moje malutkie zamówienie z Temu, takie naprawdę groszowe. Zamówiłam tylko rzeczy, które potrzebuję, nic tam jakieś, nawet nie pamiętam, co tam było, ale miałam jakieś tam, potrzebowałam głównie staniki sportowe, ponieważ w takich czuję się najlepiej. A wiadomo, mam 4 staniki sportowe, które zmieniam codziennie do ćwiczeń, no bo ja ćwiczę tylko w staniku, mega się pocę i na drugi, no nie lubię zakładać tych samych, także mam staniki sportowe i mam też do pracy, ale do pracy potrzebuję więcej, więc zamówiłam jakieś tanioszki, ale to zobaczycie, nie wiem, czy to dzisiaj przyjdzie, czy coś, nie wiem, nawet nie wiem, ale dobra. W każdym razie i tak nie będzie Temu haul w tym odcinku, tylko w przyszłym vlogu, nawet jeżeli przyjdą dzisiaj. Dobra, a teraz kończę, słuchajcie. Ostatnie widzicie moje brwi, już jakie są jasne i powiem Wam, bo kamera bardzo dużo wyciąga koloru i jak Wy widzicie to na żywo trzeba się, wiecie, tak przypatrzyć, żeby zobaczyć, czy coś tam jeszcze jest. Dlatego mam nadzieję, że będzie to ostatnia już wizyta, bo tak naprawdę gdzieś tutaj czy coś to przykryjemy nowym makijażem. Najbardziej chodzi właśnie o ten łebek. A jeżeli chodzi o nowy makijaż, no to też na razie nie będę robić, nawet jeżeli brwi się wygoją. Z powodów po prostu finansowych, chyba że w międzyczasie ktoś się odezwie do Andrzej i zacznie tą pracę, to wtedy oczywiście zrobię sobie. A jak nie, no to będę musiała poczekać, bo są rzeczy ważne i ważniejsze. Dobra, czekam na moją teściówkę i zobaczymy, czego chce. Także do później. Kochani, jestem już wieczorem, jest godzina późna, bo jest prawie że 18. Dzisiaj jest ciężki dla mnie dzień pod kilkoma względami, ale mówiłam Wam w ostatnim wejściu, że ma przyjechać mama Andre. Przyjechała, słuchajcie, kawą, tym razem ją doniosła. Nie wywróciła się jak tydzień temu. Przyniosła nam moje ukochane kimchi z Costco, bo ją prosiłam ostatnio, że jak będą, to żeby mi kupili, bo my do Costco nie jeździmy, bo tam jak się jedzie, to już naprawdę gruba kasa idzie, więc no w sumie nic nie potrzebowaliśmy, a tam ciężko wyjść tylko po te zupki. Także oni akurat byli i przywiozła mi 2 opakowania duże, także super będę miała. To są takie pyszne zupki ostre, które świetnie działają na przykład jak jestem bardzo głodna, a nie mam czasu nic robić. A po prostu, wiecie, nie chcę iść do McDonalda i wydawać tony kasy na tłuste jedzenie. W każdym razie była i jeszcze przyniosła nam prezent. Mianowicie przyniosła nam voucher Na 100 funtów do restauracji różnych. My pewnie skorzystamy z Nando's, bo my najbardziej lubimy Nando's. Chociaż są tutaj różne inne rzeczy, jakieś Italian, Bella Italia, Pizza Express, ale ja tak średnio. Dla mnie Nando's najlepsze. Także po prostu stwierdziła, że wiecie, wie, jak jest, wie, że nie jest najłatwiej teraz, a mówi, że tak jak się coś robimy razem, to ciągle, wiecie, nic takiego ekscytującego i że fajnie by było, żebyśmy sobie gdzieś sami wyszli, a nie z nimi, bo my tylko z nimi wychodzimy do restauracji. Jedynym jakby to odskocznią od tego było to, jak byliśmy teraz w styczniu na moich urodzinach w Walii, no to wtedy tam wyszliśmy, ale tak poza tym my nie wychodzimy, także bardzo miło. To nie jest prezent walentynkowy, żebyśmy szli gdzieś, bo ja nie obchodzę walentynek za bardzo, obchodziliśmy chyba tylko pierwszy rok. Czasem co jakiś czas Andre się zdarzy, że faktycznie jakiegoś misia na przykład kupi w walentynki czy coś, ale nie obchodzimy jakoś specjalnie. Wiecie, dla mnie walentynki to są jak na przykład w tamtym tygodniu codziennie miałam inne śniadanko, że raz miałam, rano wstałam, a tutaj naleśniki na mnie czekały, na drugi dzień wstałam i miałam wrapa z jajkiem i z kiełbaską. Potem przyszłam po pracy i miałam takiego zdrowego burgera we wrapie. To są dla mnie takie rzeczy, które widzę, że na przykład drugiej połówce zależy, a nie to, czy kupi mi kwiaty albo drogi naszyjnik. Więc ja nie obchodzę, ale oczywiście jak ktoś obchodzi, to super. Wszystko można celebrować i wszystkim się cieszyć. Ja po prostu celebruję w sumie cały rok, więc nie potrzebuję tego, że wiecie, muszę lecieć do sklepu, kupić jakieś prezenty i w ogóle. I zresztą staram się być z daleka od Facebooka 14 lutego, ponieważ te wszystkie prezenty, torebki, każda się przechwala, która dostała lepszy prezent, to nie są w ogóle moje klimaty. Ktoś może powiedzieć, że to jest zazdrość, ale to nie jest zazdrość, jak chcę, to sobie sama kupię torebkę. Ale to nie dla mnie, po prostu nie dla mnie. I w ogóle taka ciekawostka, jeszcze na samym początku, jak zaczęliśmy się z André spotykać, mówiłam mu, jeżeli kiedyś będziesz się chciał mi oświadczyć, zakaz robienia tego w walentynki i w święta. <laughs> To były te 2 dni, w których mega nie chciałam się zaręczać, więc się zaręczyłam w ostatni dzień Brexitu. <laughs> Tak, taka data, ale dzięki temu nigdy nie zapomnę. No, ale tak jak mówię, proszę się tutaj nie obrażać, jak ktoś celebruje, obchodzi, kupuje prezenty, idzie na imprezę, na kolację. Jak najbardziej super, każdy jest inny, każdy robi to, co jemu odpowiada i jemu pasuje. Byłam na brwiach, jak widzicie, i niestety one robią się znowu czerwone. Widzicie, jak one były zjebane, za przeproszeniem. To były, ja nie wiem, do każdej kosmetyczki, jakiej byłam, każda jedna dziewczyna mi mówi, że tak zepsutych brwi to jeszcze u nikogo nie widziały. Także, no niestety, powiem Wam, że ja nie wiem, jak ta dziewczyna to robiła, bo wszystkim innym nie psuła tak brwi, także po prostu ja miałam pecha. No ale, tak jak mówię, ja na pewno nie będę jej polecać, każdemu będę ją odradzać, no bo Starczy, widać. Ja Wam powiem, że to była moja czwarta sesja, także już wydałam 200 funtów na usuwanie tym, a wcześniej miałam 8 sesji laserem. Jedna sesja to było 60 funtów, później temu gościowi zrobiło się mnie szkoda i chyba 3 ostatnie płaciłam połowę. Ale to sobie wyobraźcie, to jest pół tysiąca, które ja wydałam już, żeby usunąć moje brwi, przez to, że jedna dziewczyna zjebała sprawę. Ale to nie znaczy, że od razu makijaż permanentny, nie, nie, nie. A sama jak usunę ten, to zrobię kolejny, ale będę robić u dziewczyny, u tej zresztą, która mi usuwa, która stawia bardziej na naturalność, także i jej pigment jest dużo jaśniejszy, ponieważ ona uważa, że lepiej, wiecie, szybciej zrobić poprawkę, a mieć taki kształt, jak się chce, niż później jest taki problem jak ze mną. Mega drogi, mega bolesny i tak dalej. Dzisiaj zrobiła mi troszeczkę delikatniej, bo mówię, po prostu zaraz będę ryczeć, ale na szczęście dałam radę. No i później, słuchajcie, plan nam się zmienił, bo mieliśmy iść z młodym, ale po prostu mojej mamy telewizja nie działała, więc musieliśmy tam pojechać. Oczywiście nie udało się tego naprawić. Skontaktować się z Polsat Go to jest masakra. Nie wiem, ja jestem przyzwyczajona do tego, że tutaj w Anglii, gdzie z kim nie chcę pogadać, jest live chat, czyli z kimś, gdzie mogę mówić od razu. Nie wiem, czy w Polsce one nie są popularne, czy tylko ja tak trafiam, ale tam czegoś nie ma, więc jest odsyłanie, wysyłanie maili, które oczywiście cały ten proces wydłużają i to nie jest taka szybka konwersacja. Teraz to już w ogóle mi nie odpowiadają, bo jest piątek, więc pewnie mają wywalone. Zobaczymy, jak to będzie, więc pół dnia tłumaczenia przez telefon, jak to zrobić. Potem pojechaliśmy. Teraz próbowałam mamie zainstalować jakąś inną telewizję, żeby chociaż miała na komórce, ale właśnie jesteśmy w procesie nagrywania filmików, jak to zrobić, ponieważ straszne, straszne korki są. Żeby dojechać do mojej mamy, zeszła nam się godzina, jakbym do Londynu jechała. Żeby wrócić od mojej mamy, pojechaliśmy na zakupy. Musiałam pojechać do BMA, dokupić młodemu przysmaki, potem do Aldiego, a potem, żeby wrócić, Matko Fatima, chyba z godzinę znowu wracaliśmy i cały czas gadaliśmy, więc nawet książki nie przeczytałam. No ale ważne, że zakupy są i co najważniejsze, idę do pracy, pum, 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 idę jutro do pracy. Tak się ucieszyłam, słuchajcie, że udało mi się dostać 5 godzin od pierwszej do szóstej. To była taka radość, jakbym w totka wygrywała, bo w 5 godzin, wiecie, nie zmęczę się, a mogę się też wyspać, bo to nie jest na rano. Wiadomo, z jednej strony fajnie iść na rano, bo odbębni się i się ma resztę dnia dla siebie, ale z drugiej strony wiem, że nie muszę się dzisiaj wcześniej kłaść, także korzystam z tego weekendu. Wiecie, rano wstanę, zjem sobie śniadanko, wyprowadzimy młodego do parku koło pracy, także będzie fajnie, a w domu będę 6:20 i wiecie, zrobię trening i mam cały wieczór dla siebie, także bardzo, bardzo się cieszę. Chciałam Wam w ogóle pokazać, Kupiłam moje chrupki, dajcie znać, co Wy o nich myślicie. Znaczy one nie są moje, to są chrupki z polecenia Sylwii. Mówię, ona właśnie pisała ostatnio, że są pyszne i nie wiem właśnie, czy miałaś tomato basil, czy nie, ale właśnie te były w Aldim, także mówię, wezmę sobie, jak polecasz, to biorę. A tak to nie kupowałam nic nadprogramowego, tylko to, co potrzebowaliśmy, także nie mam Wam nic do pokazania. I słuchajcie, z tego miejsca będę kończyć tego vloga. Nagram Wam vloga kolejnego, ale to jutro Wam będę nagrywać. Może, nie obiecuję, uda mi się jakoś statyw ustawić, żeby pokazać Wam te rzeczy, które kupiłam, a jak nie, to pokażę Wam Temu, bo Temu przyszło mi dzisiaj, ale filmik z Temu nagram dziś, tylko że pokażę Wam w kolejnym odcinku. Będę też zaraz ćwiczyć. A wiem, że nie powinnam, bo te brwi, ale po prostu mam tak naładowana jestem złą energią, że czuję, że muszę się, wiecie, wyporuszać. Mam też całego YouTube'a do nadrobienia, ale tak jak Wam mówiłam wcześniej, postaram się ile mogę, tyle zrobię, ile nie mogę, to nie mogę, także musicie mi wybaczyć. Dziękuję, że byliście w tym odcinku. Dziękuję dla tych wytrwałych. Oglądalność jest bardzo niska ostatnio, ale przysięgam Wam, nie przejmuję się tym już w ogóle. To, że nie miałam ochoty nagrywać, nie miało w ogóle wspólnego nic z oglądalnością. Może mam mały kanałik z mega małą oglądalnością, ale mam cudownych widzów, więc jest ok. I tym właśnie cudownym widzom chciałabym z tego miejsca mocno podziękować. A i w ogóle sprzedałam kolejną rzecz na Vinted, od razu zaniosłam, a teraz przed chwilą sprzedałam kolejną rzecz, kolejne puzzle, także zaraz, nie, dzisiaj nie, jutro będę szła zanieść, ale powoli, powoli biznes się kręci. Dobra, kończę. Dziękuję, że byliście ze mną i tak jak mówię, myślę, że będziemy się widzieć za 2 dni i za 2 dni będzie filmik książkowy, a za 4 będzie z Vinted. Także nie z Vinted, z Temu. Także buziaki, papa.